Cześć, siemanko wszystkim. Dzisiaj będziemy omawiać yy, nasz pick'em fazy, mój pick'em fazy grupowej Worldsów. Myślę, że to były najbardziej przewidywalne Worldsy od, od lat, od lat. Naprawdę, można było je łatwo przewidzieć. Ja sam przewidziałem siedem drużyn, a przewidziałbym pewnie osiem, no ale coś mnie pokusiło, żeby te Unicorns of Love dać na drugim miejscu. No ale właśnie, po kolei omówmy sobie e, ten pick'em. Grupa A, tutaj pierwsze miejsce Sanish. No ja się spodziewałem, że tu będzie albo Sanish, albo G dwa na pierwszym miejscu. Mnie coś, coś pokusiło, żeby dać jednak G dwa, bo jednak wydawało mi się, że G dwa jest, może być w seriach Best of One delikatnie lepsze, jednak Sanish zasłużyli, zasłużyli na drugie miejsce. Yy, Trzeci Team Liquid. Tutaj myślałem, że Liquid będzie mogło mieć różne bilanse, naprawdę. Zakładałem, że mogą mieć nawet jeden pięć, dwa cztery, może trzy trzy i rzeczywiście mają trzy trzy. Czyli górna półka tego, co przewidywałem. Ugrali mapę na każdego, jedno na G dwa, jedno na Sanish, jedno na Machi. Mogło być lepiej. Jednak każdy oprócz Liquid wygrał dwa zero na Machi. A Liquid, no trzy trzy, no ale to i tak jest sukces, tak? Ugrać mapę na Sanish? Na G dwa? To są dobre zespoły, to jest ok wynik. Machi Esports, oni na G dwa prezentowali ładną formę, byli blisko zwycięstwa moim zdaniem. Na Liquid nawet wygrali. Machi też, e, nie ma się czego powstydzić, patrząc na wyniki Tajwanu na poprzednich Worldsach. S- e, Ich wynik jest lepszy niż średnie wyniki Tajwa- Tajwanu na poprzednich Worldsach. Super skład z Tajwanu wyszedł. Grupa B. Tutaj Damwon wygrało. Raczej spodziewane, no. Spodziewałem się, że będzie Damwon i zaraz za J D Gaming. Jednak po pierwszym meczu Damwon zastępowało J D Gaming. To ja nie spodziewałem się, że będzie aż taki stąp, no ale J D Gaming wygrało w ostatnim meczu na Damwon. Chociaż no to był już mecz o nic, no nie oszukujmy się, J D Gaming przegrał na P S G Talon losowo. P S G Talon właśnie, no to jest, to jest zaskoczenie lekkie dla mnie. Jednak e, nie wiedziałem, że będą potrafili wygrać na J D Gaming. Co prawda na Rogue przegrali już w meczu, o- wy, wygrali już w meczu o nic, ale J D Gaming pozbawili szans na awans z pierwszego miejsca. To jest spory sukces. To jest naprawdę spory sukces e, P S G Talon. Na Rogue No, na początku byłem skłonny mówić, że to jest jednak porażka ten wynik, ale no dobra, no uwzględnijmy to, że jednak półtorej roku temu grali w Ultralidze. Ledwo wygrali trzy dwa z Devils One, odpadli w grupach W Masters, a teraz co? Teraz proszę, Worldsy. Naprawdę mądrze grali na Damwon Gaming. Troszkę więcej umiejętności i mogliby wygrać. Na J D Gaming też przecież... Też przecież byli blisko zwycięstw. J D Gaming e, zaprosiło ich do swojej agresywnej gry i Rogue się nawalało, tak? Pokazali klasę naprawdę w tym stylu. No i też, że Talon trzecie miejsce na plus. W ogóle Tajwan, taki lekki plusik dla nich. Myślę, że powoli ten region może stawać się coraz lepszy, chociaż pamiętajmy, tutaj nie było Wietnamu. Z Wietnamem mogłoby być inaczej. Grupa C. No tutaj, no coś mi powiedziało, że te T S M może trzecie miejsce zająć, tak? No, jak było, tak było, no. T S M na L G D prowadzenie, na Fnatic prowadzenie, na Genji prowadzenie, T S M pięć jeden powinno mieć, ale co no. Strołujmy wszystkie gry zero sześć, tak? Broxah walnął Slipa, Stuna, pięć osób to trzeba zrobić. Trzeba się wycofać w tym momencie. Trzeba się wycofać, no. Yy, jaki Broxah? Oczywiście Spica. No, trzeba się wycofać, jak jest stun, no nie wiem. Fatalnie grało T S M naprawdę w niektórych miejscach, ale early mieli niezłe. Genji, tak? Genji na pierwszym miejscu, oni nie pokazywali się na, z najlepszej strony. Najlepszy mecz na Worldsach, jaki zagrali, to był paradoksalnie ten ostatni z Fnatic. Więc no można powiedzieć, że zasłużyli na pierwsze miejsce. Co to Fnatic? Na plus. Naprawdę duży plus im postawię. Przy, przy nich można postawić naprawdę duży plus. Hylissang. Przecież my w dwa tysiące dwudziestym roku, w letnim splicie, w wiosennym splicie, na Twitterze było obstawianie, ile razy umrze Hylissang w tej grze. sześć, siedem, osiem? No a tutaj proszę, no Hylissang naprawdę się spisuje bardzo ładnie. No tą Leonką znajduje tyle fajnych akcji. Naprawdę na plus. Leona, Rakan, Thresh, Hylissang. Czy to jest ten Int Hylissang? Nie, to jest Pro Hylissang. Naprawdę bardzo dobry performance tego zawodnika. L G D Gaming na koniec, trzecie miejsce. Jest to ok wynik, trzy trzy. Wygrali sobie na Fnatic, wygrali sobie dwa razy na T S M. I to tyle, no. Nie, nie kładłem zbyt dużych nadziei w ten team, więc generalnie spisali się całkiem nieźle.
Szczerze, ja chciałbym ich zobaczyć w tym samym składzie w Next Splicie. Może, może na następnych Worldsach by się pokazali lepiej, tak? Oni zaczęli bardzo słabo, ale z czasem zaczęli grać naprawdę okej. No i grupa D, Top Esports pierwsze miejsce, a jakże inaczej, dwa zero na D R X. Prawie perfekcyjny, prawie perfekcyjna grupa, jednak yy, no FlyQuest trzy trzy, tak? Ugrali mapę na Top Esports, zdarza się, to nie ma wpływu na wynik, zdarza się, można wybaczyć Top Esports, tak? Drugie w grupie D R X, wygrali dwa razy pewnie na U O L, wygrali dwa razy pewnie na FlyQuest. Nie mam im nic do zarzucenia, to jest pewny, pewna drużyna do wyjścia, zasłużenie. Oczywiście z drugiego miejsca zasłużenie. No co tu gadać, gorsi od T E S, lepsi od U O L i FlyQuest. Jest zasłużony ćwierćfinał, tak? FlyQuest ładnie się spisali, no ja ich skreślałem, ja myślałem, że będą zrobią zero sześć, max jeden pięć, a tu trzy trzy. Brawo dla nich. Też co do Ameryki to nagram oddzielny odcinek, żeby omówić sobie, jak się spisała ta Ameryka na Worldsach. No i na koniec Unicorns of Love. zero sześć, no niestety, no nie pykło, ale te play-iny mieli ładne. No i muszę wam powiedzieć, że ja się cieszę z informacji, bo yy, wczoraj, bo przedwczoraj wyszło in-, oficjalne info ze strony Unicorns of Love, że gracze przedłużają kontrakt do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na pewno ze sobą zagrają, tak? W Rosji nie mają kontrkandydata do zwycięstwa, nie mają, nikt nie pokona U L, nie wierzę w to. A na M S I, a na Worldsach oni mogą się znowu pokazać i może tym razem na te regiony typu Chiny, typu Korea, typu Europa, typu Ameryka zaczną zwyciężać. To jest wszystko do wygrania, spokojnie. Także dziękuję wam za ten odcineczek i do jutra. Jutro wleci albo Ameryka, albo ćwierćfinały. Jeszcze odcinek specjalny szykuję. Klikajcie dzwoneczki, subskrybujcie, lajkujcie. Dzięki.